Dzisiaj sobie poprzeglądamy najciekawsze filmiki na platformie, jaką jest TikTok. Jak zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcinkiem z TikToków. I tak samo zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo jesteśmy na kanale Znowu Jawor i wielu z was może tego kanału jeszcze nie subskrybować. Dlatego sprawdź ten czerwony przycisk jest u ciebie, tam na dole szary. A mi te TikToki wybierała Ola, także zobaczymy, co nam tutaj wybrała. Pewnie nie będzie ładnych pań niestety, no bo Ola właśnie wybierała. Dlatego zobaczmy, lecimy od pierwszego TikToka, którego chyba jeszcze nie Ola polajkowała, tylko ja polajkowałem, bo Ola lajkuje TikToki na moim TikToku i tego TikToka chyba jeszcze ja lajkowałem, także może pójdźmy dalej.
Show yourself in baggy clothes, then in a bikini.
A, no nie, dobra, okej, Ola, Ola to już lajkowała, wszystko jasne. To ja bym czegoś takiego nie polajkował. Pójdźmy do następnego. Znam ten ból, to jest straszne. Oni są tu w tym pokoju, czy nie ma ich? Nie ma psów. Nie, jest tutaj skipper. Zawsze tak jest. Dajcie znać w komentarzu, czy jak macie psa, też tak macie, że kładziecie się spać, a on liże. I to skipper jeszcze liże na przykład kołdrę, nie wiadomo dlaczego. I wkurza mnie ten dźwięk, zawsze na nich krzyczę wtedy.
That hat?
Yeah, sure, no worries.
Easy. Thank you.
Oi! Hey!
<laughs>
Yeah, I'll, I'll take that. I'll
Jak zostawicie tak pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to zrobię coś takiego na vlogu.
Show your baggy fit, then show what's underneath.
Nie, no to ja na sto procent jeszcze lajkowałem, ja nie pamiętam, bo to, wiecie, przewinąłem do jakiegoś tam danego momentu.
So here we got the A T A T, pretty good.
Nie, no dobra, dobra, to Ola, sto procent. Już, już nie będę tego tematu poruszał, na, na pewno są TikToki polajkowane przez Olę. Zrobi luz mam? Ale sztos! Ale w sensie wiadomo, pies jest pewnie nauczony jakiejś innej komendy, ale idealnie ktoś to zgrał. Bardzo fajny TikTok, podoba mi się. Ja już nie wiem, dobrze, po prostu pójdźmy dalej, fajny TikTok. Wcale nie ustawione.
Mam do was pytanie, jak jecie jabłko, to wyskrobujecie wszystko pod same skórki, czy zostawiacie tak jak ja?
Czekaj, co?
Jestem mega ciekawa, piszcie w
Kto skrobi jabłko?
komentarzach.
Tam się ludzie śmiali się w komentarzach, nie?
No.
Że kto normalny je tak jabłko, nie?
No właśnie też zadałem to pytanie. Tak, dokładnie. Aha.
Wyszkrobane tak no, pod samą skórkę. Ale wy się możecie teraz śmiać, ale jak moje dziołchy były małe, no to ja też ich tak wyskrobywała, nie? Z tego, żeby im wyskrobać do łyżeczką do gęby, nie?
Okej.
No a tak to jak, jak ja jem jabłko, to normalnie.
Aha.
Albo żram w całości ze skórą, albo się to przekroja na ćwiartki.
Okej.
Ćwiartka to bym nawet... A nie, żebym wypił.
Na ćwiartki.
To jest... Okej. Ta osoba to jest jedyny boomer w internecie, który jest śmieszny nawet czasami. No tak średnio, ale, ale bardzo lubię. Mamy na obrotach. Super kobitka. W sensie, okej, ja rozumiem, że to jest odwzorowanie psów, ale kto norma... No dobra, cztery miliony lajków, co ja się w ogóle wypowiadam. Chciałbym mieć tyle. No cóż, wystarczy udawać debila i możesz mieć lajki.
Of Germany, his first attempt in the javelin.
No okej, to, <laughs> to nawet zabawne.
You are my best friend, my only best friend.
Ale słodko!
You make me happy, best friend.
Ale to są różne psy, to były różne psy z kaczkami. Ale to jest cute! To na pewno Ola polajkowała, żebym to pokazał, czy polajkowała, bo jej się spodobało? Nie wiem, nie wnikam. O! No i to jest przykład kobiety. Panie, uczcie się, tak się powinno postępować.
Ciężko pracuję, stare błędy staram się naprawiać, a nowe wciąż popełniam.
Rafatus!
Ciągle się uczę. Ale to już nie życie.
Ale zobaczcie, jak on dobrze wygląda. W sensie, ja pamiętam ostatnio, jak on Marlenkę butelką walił przecież yy, cukrową, niby szklaną.
To wegetacja. Tak, z taką psychiką to już wegetacja.
Wegetacja.
Pozdrawiam.
Ale trzyma się chłopak dobrze, widzę, że uśmiechnięty. Dobrze, ja mu życzę jak najlepiej. Ja pamiętam, oglądałem Rafatusa wyczyny w internecie. Nie, ja muszę kogoś innego znaleźć do lajkowania tych TikToków, bo jak ja mam Olę, no to takie coś jest lajkowane. <laughs> Ja nie mogę, nie, nie mogę dalej. I Samu ma ukulele cringe'u, a może ja będę? Weź tu zabluruj, bo ja w bokserkach, bo... A, i mam krzesło popsute swoją drogą. Kółko mi się gdzieś zgubiło. W każdym razie ja będę miał psa cringe'u i będę go głaskał za każdym razem, gdy będę widział coś cringe'owego. Ja pierdzielę. trzy przecinek osiem miliona lajków. Nie.
Kiss your dog on the head and record their reaction.
O! O! Dobra, uwaga, sprawdzamy to. Przy okazji, jak mamy naszego psa cringe'u.
Chyba zemdlał. Super jesteś, skipper. Czekaj, co? No tam ile tego psa na końcu jest nawet zabawna, ale to tyle.
Dzień dobry, poproszę Viagrę.
A czy posiada pan receptę?
Nie, ale mam zdjęcie żony.
Ile pan potrzebuje?
<laughs> Aż bym sam polajkował, trzy i pół tysiąca lajków tylko.
Let her do her yoga, dude! Stop!
<laughs> Co jest?
Jerry, kill her!
<laughs>
Kill her! Let her do her...
Zajebiste. Ja chcę kaczkę w domu. Ja chcę kaczuszkę. Ale miły pan. O nie! A tak, bo ten korek jakby w momencie, gdy wkładasz tą butelkę, to ten korek się jakby sam niszczy i robi się otwór, a on ten korek ściągnął. <laughs> Nie! O nie, <laughs> najgorzej! A najgorsze jest to, że ostatecznie i tak nie zaru... I tym jakże miłym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Pamiętaj o progu lajkowym, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Na ra!